Halo, halo, tu Ula Dudziak. Bardzo ważna sprawa. Apeluję o odmrożenie koncertów. My artyści, my muzycy i cała rzesza osób obsługujących koncerty. Od wielu, wielu miesięcy nie mamy pracy. I to jest dramat. I okazuje się nagle, że teatry otwarte, kina otwarte, odbywają się imprezy sportowe, a koncerty zabronione. Uważam, że to jest niesprawiedliwe, że to jest dyskryminacja i apeluję o zmianę przepisów z dniem dzisiejszym. Dlatego, że miały być te przepisy zmienione, koncerty odmrożone pod koniec tego miesiąca, czyli pod koniec maja. I tak się nie stało. I ja apeluję o zmianę, czyli apeluję o odmrożenie koncertów.